Cześć, witaj, z tej strony Lena, Retro Mama. Przed nami ostatni mecz, szósty grupy C. Meksyk kontra Arabia Saudyjska. Zobaczymy, co się wydarzy. Jestem bardzo ciekawa. Jak na razie Arabii Saudyjskiej nie idzie najlepiej. A, nawet gorzej niż Polsce, ale czy to wystarczy nam, żeby wyjść z grupy, to tego nie wiem. No i cóż, zobaczymy. My już nie gramy. Nasze mecze się skończyły. Zobaczymy, co się wydarzy tutaj. Czterech zawodników. Możemy zacząć, panie Piłeczko? Możemy. Dobra, to jedziemy. 220 kontra 207. Zdecydowanie Meksyk. 210 kontra 202. Ponownie Meksyk. Oj, nie dają te karty szans Arabii Saudyjskiej. 220 kontra 208. O, szkoda mi bardzo. 215 kontra 208. No i znowu Arabia Saudyjska zmiażdżona 4-0. Na tym zamykamy grupę C. Ja sobie zsumuję wyniki i zobaczymy, co też się będzie działo dalej. Obserwuj kanał Retro Rodzinka, informuj, jak Ci idzie zbieranie, kolekcjonowanie i czy też robisz sobie stadion taki fajny piłkarski w tym roku. Dawaj znać, bądźmy w kontakcie. Do zobaczenia, cześć!